Was, a tu ja. Dzisiaj gramy w Survival z Seedstormem. Przywitaj się!
Witam.
Ja też chcę, chociaż jedno daj!
Dobra, już nie bijmy się. Dam ci, dam! No zostaw mnie, dobra, to sobie sam graj. Nie bij, please!
Mam dwa... S- Ej, zabij mnie!
Mam cztery drewna.
Zabij mnie. Daję ci to e, szczęście, zabij mnie.
Tyle na to czekałem.
Teraz mam całe życie. Ha, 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 ha.
Czekaj.
Dobra, pokazuję wam gamę na... A, na normalu miałem zmienić. A graliśmy na easy.
Co gramy na normalu? Dun, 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 dun.
No gramy. A co?
Dobra, mnie to nie interesuje.
On się boi grać na normalu.
Nie, nie boję.
Tak, przyznaj się. Daj mi!
To co, zrobić ci ten kilof, czy nie?
Daj! Co to? Zrób, zrób. Tylko pie...
A boję się?
Nie. <laughs>
Ej, słyszałem to.
Dobra, żartuję. Ja wą- węgiel sobie wykupię.
Nam.
Dobra nam. A później dokładnie to wybudujemy sobie sami domy. I po prostu kto będzie chciał odwiedzić, to...
<gasps> Tu będzie mój dom, tu będzie mój dom.
Czy... <laughs> Fajnie sobie zrobiłeś. I nie myśl sobie, że nie widzę. Za... Widzę. Widzę to. Ej. Fajnie to nawet wygląda węgiel.
Czy ty mi zabrałeś węgiel?
Nie, bo leżał na podłodze.
Czy ty mi zabrałeś węgiel?
Ała, to! No weź!
Dobra, już nie bijmy.
Ty myślisz?
Nie bijmy się. Nie bijmy się. Nie bijmy się. Tak, no nie bijmy się.
<laughs> Niesio!
Dobra, już nie bijmy się. Żartowałem.
Dawaj mi patyk jeden. Nie dla, do ciebie!
O!
<laughs> Co?
Masz.
Siema. <laughs>
Cześć.
Wykopiemy cały węgiel. Mam już pierwszy level.
A ja pójdę coś upolować. O, widzę bewsztyk.
<laughs> Pójdzie polować już upieczone żać.
Nie, nie, nie upieczę.
<laughs> Mam drugi level cały.
A ja nawet pierwszego. Jak cię zabiję, będę miał trzeci.
Ja cię zabiję.
<gasps> Wiesz co, na hita padła owca.
No bo czasami pada.
Mam dwa żarełka.
Ale pamiętasz, gdzie ja jestem?
Tak, nawet widzę twój...
Zabierzesz crafting stamtąd?
Skąd?
No stamtąd, co ty go postawiłeś tam.
Jak jest u nas w takiej siedzibie.
To nie będzie nasza siedziba, gdzieś indziej chcę.
Przez chwilę jest naszą siedzibą taką.
No weź, bo ścinałem drewno.
Ale nie zebrałem.
Tak. Ale chodzi o to, że teraz przez ciebie musiałem dłużej. A przecież noc będzie niedługo.
Muszę wziąć na piecyk. Już.
W ogóle zamknij naszą norkę tutaj tak.
A po co?
Nie myślę, zobaczymy to.
To moje żarcie.
Ej!
Dobra, jedno będzie twoje. Ale jedno.
Co ty, co ty robiłeś?
Już. Masz. O nie, drugie też moje.
Ej!
Tak, ja je upolowałem. A poza tym noc się nie robi, panie. Jaki świt! Odejdź, zrób drabinki, jeżeli jesteś mądry.
<laughs>
Wykaż się. O, przynajmniej mi się życie regeneruje.
Tato, a jak kraftuje się drabinki? <laughs>
W sposób...
Eee, dobra, tutaj. Znajdź jedzenie, bo ja potrzebuję.
Szukam właśnie.
Tato!
Zrób siekierkę i... No wiesz, pójdź, pójdź pościnać drewno, żeby zrobić nowe patyczki.
Tato! Tato!
Dobra, gdzie jest żarcie?
Widzę kurczaka z jajkiem. <laughs> Patyka kurczaka. <laughs>
Mam miecz przecież.
Co mnie, to moje żarcie w takim razie.
Ja głupi, widziałeś jak spadłem?
Nie.
Bardzo dobrze, bo, bo to by był... <gasps> Owco! Owca, tak, synu, zabij ją! Zabij! Ale mam, ale mam mało dorośniętego syna, nie zabił to z patyka.
To moje jedzenie. <laughs> Z, ze stika, nie patyka.
Steve'a, tak, Steve'a.
Widzę owce!
Nie to gówno.
Zobacz, ile zwierząt!
To sobie pozabijaj je z patyka.
Skielofa!
Patyk zadaje większy damage.
Tak jak twój. <laughs>
Przestań, mam pierwszy level.
No ja zaraz trzeci. O, cześć kurczaczku.
A ja mam dwadzieścia trzy węgla.
Wiesz, że ja już mam dużo jedzenia?
Ile?
Mm, za chwilę...
A masz świeczki?
Nie.
To bardzo dobrze, bo ja mam.
Ale znalazłem fajną jaskinię.
W której można się osiedlić.
Tak, tylko trzeba ją pooświetlać jeszcze i powybijać moby najpewniej.
A na mnie nie licz.
A ja mam cztery... Patrz. Cztery to, dwa T.
Z- oświetliłeś nam trochę?
Nie, bo ja nie mam świeczek. A wziąłeś wszystko stamtąd?
Nie. Ależ mi jaskinia, kurczę.
A co, już się skończyła?
O mój Boże, tu jest naprawdę jaskinia, kur...
I co, co?
Widzisz tam lawę?
Słyszałem zombiaka, ja uciekam.
A ja widzę tam lawę.
Ja uciekam, bo...
O, też słyszałem zombie.
Noc się dzieje... robi. Wracamy do domu. Tylko gdzie on był?
Ja pamiętam.
A ja też widzę. Ja nie... Nie, nie mam jedzenia, mam tylko trzy! Paski głodu!
Przecież upolowałeś.
Tak, tylko muszę je ugrillować.
Oj, ja zjadłem ostatnie dwa.
Co?
Będę ci bronić. O, dobrze zrobiłeś, że dwie drabinki, bo wtedy moby nie będą włazić.
To są takie głupie rzeczy. Takie są głupie. Ale zakobluj dla pewności, bo pająki się wspinają po ścianach.
Ale nie wespną się, bo nie wejdą tak.
To moje jedzenie jakby coś w tym.
Dobra, dobra, nie zakoszę.
Ta, ta, na pewno nie zakosisz.
Dla pewności to zrobiłem. Zobacz, co, co, co zrobiłem dla pewności. Mogę tylko jedno?
Nie, kurczaki są moje.
Jednego kurczaczka. Kto ma?
Ja mam.
Nie! <laughs> Nie zebrałem itemów. <laughs> Tak nie.
Możecie trochę ciszej?
osiem minut, dziewięć dokładnie już. Nagrywam i już mnie zabił. Hej!
Dobra, ostatni raz.
Możesz mnie nie zabijać, bo jest noc. Moby się śpią.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. <gasps> Żarcie!
Nie!
Daj mi to żarcie. Dziękuję.
Ale nie jedz jego teraz.
Nie zjem. Mogę zabrać twoje itemy?
Nie. Nie waż.
Bo będę plackiem.
Tak. Zabij mnie tylko od <laughs> Co?
Tylko, tylko raz cię walnąłem. Tak dla... Tak żebyś się nie denerwował, cię walnąłem.
Ale to dla mnie jedzenie.
Dobra, dobra, kopiemy się.
Mam... Hej, podejdź! Odwróć się ode mnie. Nie walnę cię.
Dajecie, <laughs> haha.
Odwróć się.
Wiedziałem.
<laughs> Ale moje jedzenie.
Nie doceniam matury. Matury! Natury!
Mam cztery jedzonka.
Słyszałeś, co powiedziałem? Nie doceniam matury.
Tak.
<laughs> Dobra, chwilę. Ja chciałem... Nie mam drewna. Daj drewno.
Ja mam drewno.
Daj drewno!
Po co ci?
Daj drewno!
Po co ci?
Chcę zrobić kilof, bo mi się kończy.
Masz patyk.
Mm. Z kodą?
Robię sobie...
Ma być z kodą? Nie kop pod siebie, tak?
Tak. O Jezu. Bateria mi się rozładowywuje. Ale dobra.
Na serio? Pokaż.
Nagramy to jeszcze piętnaście procent to nagramy jeden, dwanaście minut i kończymy.
Może cię zabić.
Nie!
Żartuję, żartuję. Zobaczę, czy moby się respią. Kurczę, tędy nie da się wejść.
No właśnie. I co, co są?
Mm, nie za dużo, nie widzę ich.
No ja widzę kowę.
No, krowa jest mało marna. Mleko dajna! Mm, dobra, będę się... Jeszcze tu wykopię.
Pomóż mi tutaj kopać się. Chcesz jeden kilof? Ej, do delta się dokopałem.
Dirt kryje tajemnicę.
Więc chodź tu, pomóż mi.
Daj mi, daj mi patyki, ja zrobię...
Ja biał...
Daj patyki, ja zrobię dwie łopaty.
Ja zrobię łopaty.
To daj mi jedną. I już pędzę.
Wykop cały. Dirt. Ale uważaj, nie kop pod siebie.
Zejdź teraz.
Sam zejdź.
Zejdź. Albo cię zepchnę. Nie.
Coś powiedziałeś? Coś powiedziałeś? Mam miecz, pamiętaj. Wiem, że ty się na mnie czaisz. No ja!
<laughs> Ej, nie zabijaj mnie, jak wyjdziesz. Nie zabijesz.
Tak, nie zabiję.
Creeper jest nad naszą.
Bardzo dobrze.
Dobra, więc kończę odcinek tak. Dobra. Widzę, widzę tylko creepera, więc jak wybuchnie, to nie moja wina. Naprawdę tu jest creeper i zombie. O nie, no zombie.
Czyli jednak jest coś jeszcze?
Wziąć te telefony i na dwór. Już.
Na dworzu mamy grać?
Tak, idźcie już.
Dobra. Jezu, co? <laughs>
Żeby świeżego powietrza. Ciszej, mama śpi. Słyszysz?
Dobra, kończę odcinek, papa i do widzenia.
Ostatni raz. Bo zaraz zabiorę te telefony.